Hello ludziska, tu znowu Benn, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy Droga Mocy, czyli w serii na 100%. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku robimy sobie rozdział 8, czyli sabotaż Starkillera na 100% i ja tutaj widzę, że zdobyliśmy sobie w tej grze swobodnej dwie puszeczki tylko. I w pierwszym rozdziale mamy dwie puszki czerwonego klocka, w drugim dwie puszki, a w trzecim cztery puszki, więc sokoły latają za nisko, a niech będzie ten. I moi drodzy, zobaczymy, czy nam też bezproblemowo pójdzie ten rozdział już 8, tylko jeszcze bym chciał bardzo pominąć te napisy. No, w końcu mogę, cutscenkę też pomijamy. No i dobra, zaczynamy. Teraz tak, widzę, że wykrywacze działają. Tutaj coś mogę ułożyć. O. No co mi to daje? Może ja to muszę rozwalić? Czekajcie, patrzcie. O, widzicie, puszeczkę sobie <laughs> zdobyłem na samym początku odcinka. Jest już pierwsza puszeczka. Kurde, nieźle ukryta, bo tutaj żadnej strzałeczki nie widziałem. Tylko teraz tak, przydałby nam się ktoś, kto ma miecz świetlny. O, na przykład Finn. Takodana, masz miecz świetlny. Dobra, to sobie teraz cykniemy. O. I co ja teraz mogę... Czy ja już tutaj może coś... Czekajcie chwilę. Mam jeszcze jeden pomysł. Już nie pamiętam za bardzo, co tutaj trzeba było zrobić. O. Teraz blaster idzie w ruch. No i cyk, chyba dostaniemy coś do ułożenia. Nie, jeszcze nam czegoś brakuje, no patrzcie, no. 1 na 5, 2 na 5, ja je chyba zniszczyłem już. Wcześniej, tak, musiałem je zniszczyć, żeby móc coś ułożyć. Aha, ja muszę potem poskakać, tak? Dobra. Aha, muszę tylko na tym stać, myślałem, że muszę potem skakać. No i cyk, super. Czyli nic już tutaj z tyłu nie ma, tak? Nic już tutaj z tyłu nie będzie. Teraz przydałby nam się Chewbacca. Albo ktoś, kto ma bomby. Nikt z was nie ma bomb? No to mnie rozczarowaliście trochę. O, nie tak, Chewbacca, nie tak. Cyk. Nie no, musiał chyba ktoś z nich mieć bomby, może ja to źle sprawdziłem. No tak, czerwonego klocka nie zdobędziemy tutaj, to było zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. Także udamy się w dalszą podróż. Hopsa.
I teraz tak, tu się przydadzą dwa blastery, tu jest nasz trzeci, ale tak jak mówię, myśmy ich chyba już zdobyli. Masz blaster. I ty, Finn, również masz blaster. Dobra. Wow, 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 nie spadaj, nie. No się nie udało trochę. Jest drabina, wchodzimy na górę. Dobra. Kurde, ja tylko jedną puszeczkę sobie zdobyłem. Ale lipa. Aha, bo ja mam ten dodatek chyba, tak? Super siła i dzięki temu wszyscy mogą korzystać z czegoś takiego. Ups. Ups. L, dalej, dalej, dalej. Dobra, udało się. I cykamy. I tutaj jest sporo rzeczy. Myślę, że tutaj chwilę posiedzimy. Tu jest coś do ułożenia. Zacznijmy od tego bałwanka. Aha. Bałwanku, ty naprawdę nic mi nie mogłeś dać? Chyba że muszę... Patrzcie, bo tam coś jest na górze, nie? O, widzicie? Dobra, bałwanek się przydał jednak. No jest czerwony klocuszek, jest pięknie. Czerwony klocuszek nam wpadł. Teraz tak, tego się pozbędę. Tam są szturmowcy. No już nie ma szturmowców w sumie. Teraz tak, bałwanka rozwalimy. A, już nadchodzą następni, patrzcie. Skubańcy, dobra. Teraz tak, momencik. Trzy rzeczy tu mogę ułożyć. Co to jest? O. Zaraz, zaraz, nie pamiętam już. Niech to coś zrobi. Ja się tutaj... Dobra, moment. To na razie mi nic nie daje, widzę. Zatem ułóżmy tą trzecią rzecz. Proszę bardzo. Dobra, może to będzie mi zabijać przeciwników, nie mam pojęcia. Sprawdzimy potem. Dobra, zanim te tarcze sobie zniszczę, to by się nam jakaś moc przydała chyba. Jakaś moc by się przydała. Nie widzę jody. A, jest joda, dobra. O. A to mi raczej nic chyba nie da. No, mogę sobie tym obracać i obracać. Dobra, tutaj tak. Są przeciwnicy. Mogę ich się pozbyć stąd nawet. Ała. To nie zadziałało, to nie zadziałało. Jakby się tam przedostać? Nie to jakiegoś przejścia może? Nie. Nie ma przejścia. Dobra, wiecie co, na razie chyba nie pozostaje nam nic innego niż zestrzelenie tych tarcz.
Zobaczymy, czy teraz będziemy mogli jakoś tam przejść. O, zobaczcie. No, Joda, co jest z tobą? Ty nie dasz rady? To nie, no w takim razie dobra. Znaczy on, wydaje mi się, że powinien dać sobie radę, ale no jak nie chce, to nie. Nie będę go przecież zmuszać. W takim bądź wypadku... A ty, kobieto, potrafisz? Ty, no kto to może zrobić? Dlaczego nikt z was tego nie może zrobić? Przecież Joda na pewno potrafi to zrobić. Dlaczego nie chcesz tam się wspiąć? No i teraz nie może. No co się dzieje z tą Joda? Dobra, czekaj, ja tą odpowiedź wezmę. No to Finn potrafi. To dlaczego Finn nie możesz tam wejść? No i teraz dajesz radę, no nie. Nie rozumiem cię czasami. Dobra, czyli tutaj niczego nie ma. Tu niby coś jest. Dobra. O, teraz się przedostaniemy na drugą stronę i o to mi właśnie chodziło. Joda tam sobie powinien do nas przyjść. Aha, nie ma Jody. Bo Jodę przecież zmieniłem. No i teraz zanim sobie tam... Wow. Wow. Tego się... Przyznam szczerze, że tego się w żadnym wypadku nie spodziewałem. Zbagowałem jakoś grę. Ale na szczęście się odbagowała, bo gorzej by było, jakbyśmy tam już zostali. A to potem co? Trzeba dwóch postaci, a drugiej postaci nie mam i już muszę zacząć grę od nowa. Dobrze, że wrócił. Dobra, właśnie tam Joda. I teraz tak, tutaj niby coś jest. Wow, co ja mu zrobiłem? Użyłem chyba mocy na nim. Bardzo możliwe. Dobra. Wycinamy kółeczko i poproszę puszeczkę. Dziękuję. No ale właśnie tam. Jest. Czwarta puszka. To myśmy chyba wszystko zrobili już w tym pierwszym etapie. Dwie puszki, jeden czerwony klocek był chyba do zdobycia. Tu jeszcze mogę sobie ewentualnie choineczkę ułożyć. Znowu. Tak, już żadnych strzałek nie widzę, słuchajcie. Zatem teraz Chewbacca. No, chyba że ktoś tam inny, ale już mi się nie chce szukać, kto tam ma bombę. O, i teraz co tu mamy do ułożenia? Nie, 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 nie o to mi chodziło. Boże, jaki ty jesteś nieposłuszny. Dobra, zbierzmy to. Tą niebieską monetkę. To chciałem na... No, czemu ty to układasz?
No, halo! Nie to masz ułożyć. A, matko, co się z tobą dzieje? Nie chcę, żebyś mi układał to na górze. No i w końcu, Boże. Dlaczego on mi układał to na górze, jak ja naciskałem strzałkę w lewo? Jezus. Ale wy jesteście głupi, no. No, teraz się powinno udać. Zgadza się. No i otwieramy, aha. Nikt z was tego Finn, dasz radę to zrobić. Dziękuję, bo już się bałem, że będę musiał kogoś szukać. No otwierać, otwierać. Dobra, wskakujemy na tą windę. Na górę jedzie. Okej. Tutaj sobie lepią bałwanki. My natomiast
Teraz potrzeba tylko wielkiej marchewy na jego miecz świetlny.
zajmiemy się drugim etapem już. I tutaj widzę pierwszą puszeczkę do zdobycia. Co to tutaj jest? Aha, 1 na 4. Ale to nie jest to chyba, co jest do zrobienia. Tak, nie mogę niczym strzelać, słuchajcie. Ale jak się zacznę cofać, to to trochę głupie z mojej strony. O, suszarka z... O! I teraz chyba zdobędziemy sobie puszkę. No i zgadza się, jest puszeczka. Możemy po nią wrócić. Też ja to pominąłem podczas fabuły. Takie łatwe zadanie. Wystarczyło po prostu ułożyć coś innego. Dobra, już go tam nie ma. Pięknie. I lecimy dalej w takim bądź razie. No i ostatnia puszeczka powinna być tam gdzieś po prawej stronie. My już możemy wstać. Zakładaj tą maskę i leć. Szybciej, Finn, szybciej, nie masz całego dnia. Okej. Nie, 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 nie. Dejcie mi jodę. Znaczy to i tak mi też nic nie da, nie wiem, po co ja to robię. Dobra, zejdziemy sobie ze schodków. Gdzie jest ta strzałeczka?
Aha, on tutaj nie może łazić, tutaj może jeszcze normalnie chodzić. Zniknęła mi strzałeczka, słuchajcie. Nie wiem dlaczego. Tutaj możemy... Aha, 2 na 4. Myśmy też ułożyli. Aha, nie mamy tego koła. A, tutaj leży. Joda, masz na tyle siły, żeby tym ruszyć? Jasne, że ma na tyle siły. My teraz ten gaz zakręcimy, tak? No, można by powiedzieć, że go zakręciliśmy. Dobra, nie schodź tu na dół, stary. Musimy teraz... Aha, tędy nie przejdziemy, bo to nas zastrzeli, tak? No, dokładnie. Tędy na razie nie przejdziemy. To udajmy się tutaj. A, skoczę sobie. A, nie skoczę sobie nawet. Dobra, nie to nie. Łaski bez. Dobra, Joda, ty taki malutki, ale dasz radę. I teraz co to jest? Aha, myślałem, że to jest jakiś panel dla BB-8. No nie zgadłem. Gdzie ta strzałeczka zniknęła z tą informacją, gdzie jest puszka? Chodźmy dalej na razie. Hopsa. Dobra, zeskanujmy. I zestrzelmy to. Gdzie jest ta ostatnia puszka? 3 na 4. My już to mamy. Dobra, jemu tam zrobiliśmy taki jakby mościk z lodu. No, tutaj coś jest. Ogniowy szturmowiec, gdzie ty jesteś? Jesteś. No i super. Teraz by się jeszcze tylko przydał Admirał Ackbar. Dobra, właź do tego bagna i znajduj mi tą puszeczkę. O, nawet tutaj była, dobra. O, dobra, panowie. Zajmijcie się tym. Wszystko mamy? Tak, wszystko mamy. Jeszcze tylko 4 puszeczki nam zostały w ostatnim chapterze już. Ej, znowu te bomby nieszczęsne. Ty masz bomby, dobra. Na szczęście ty masz te bomby. Aha. Ognisko. Dym, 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 dym. To było dziwne.
Teraz tak. Co ja tutaj musiałem zrobić? Co ja tutaj musiałem zrobić? Nie, nie. Mogę sobie w to rzucić bombkę. To tylko kilka klocuszków dało. Dobra, tu jest coś do ułożenia. O, czwarta flaga. Ja już ją miał, już mieliśmy je wcześniej. Co tutaj trzeba było zrobić? No na pewno nie o to chodzi. Tego nie mogę rozwalić. Co tu trzeba było zrobić? Boże, ja też pamiętam, że ja się chyba w fabule nie wiedziałem, co tutaj musiałem zrobić. Zaraz, zaraz, zaraz. Nie szalej tak na oślep, stary, tylko zastanów się, Benn. Jezu, co tu było trzeba zrobić? Nie pamiętam. Wiecie co? Poczekajcie, nie będę... Aha, tutaj jest jakiś panel. Boże święty, ja tego nie zauważyłem. Wybaczcie, moi drodzy. Ale jest na białym tle i tego nie było... Nie idzie zauważyć tak łatwo. Dobra. No. Jakieś części dostaliśmy. Moment. Najpierw to. No, ale złap się tego, Finn.
W porządku, teraz jeszcze drugi.
Już, lecę. Hopsaj, hopsaj. Raz, dwa i trzy. I cztery. I super. Dobra, 5. Na szczęście się udało. Ale przyznajcie, że te drzwi wyglądały tak na srebrny obiekt, który można niby byłoby dać radę rozwalić bombą. Dobra, pomijamy cutscenkę i rozpoczynamy ostatni chapter. Tu by się nam jakaś moc przydała. Ale to chyba nic mi nie da. Kilka monetek, super. Tutaj jest puszeczka i to chyba będziemy dali radę rozwalić bombą. Chyba że mocą jednak. Chyba jednak źle. I to trzeba zrobić mocą, dokładnie. A nie puszką. Dobra, jest i puszeczka. Myślałem, że tam trzeba wejść po nią. Możesz ją ułożyć, Yoda? Dziękuję. Siódma puszeczka. No to ja się tym nawet nie będę bawił w takim razie, bo tylko monety za to dostajemy. O nie, znowu to miejsce. Tutaj też pamiętam, że się długo z tym męczyłem, żeby to zrobić. <laughs> Jeden cios i nie ma ich. Tutaj też pamiętam, że z tym męczyłem, jak tam trzeba było wejść. Dobra. Tutaj nic nie... A, jest puszeczka, patrzcie. Dobra, to wiecie co, zrobimy inaczej. Nie będziemy tego robić, jak nam mówią.
No, po co sobie życie utrudniać? Okej, teraz tak, tutaj są do ułożenia dwie... Nie, trzy rzeczy. Zacznijmy od tej. Aha, S. Mhm. Dobra, to działa w taki sposób. Cyk. Tam jest jakiś panel dla BB-8, to chyba właśnie, żeby go wystrzelić. Nie wiem. Ale wiecie co? Po co ja to będę robił właściwie? Tam na górze chyba nic nie ma. Wystarczy po prostu, że wezmę sobie jakiegoś szturmowca i to zrobię. Po co sobie życie utrudniać? Otwierałem przejście, oni tam grają w gałę, widzę. Cześć koledzy. To wszystko porozwalamy. Tak, tu możemy ułożyć bramkę, słuchajcie, i pograć w piłkę. Tylko nie wiem, gdzie ta piłka jest. A, tu jest piłeczka. Dobra, to strzelimy jeszcze gola i lecimy dalej. Za Polskę. Trafię tą bramkę? No, dawaj, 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 dawaj. Dobra, trafiona bramka, lecimy dalej. Raz, dwa... Aha, nie policzyłem tych strzałek, za późno trochę zacząłem.
Zatrzymać szumowiny z ruchu oporu.
Dobra. Się tak nie spinaj. Ile nam? Dwóch puszek brakuje jeszcze. Dwóch puszek, a sporo strzałek, słuchajcie, jest. No i dobra. Chyba możemy zacząć. Czy nie? Nie, nie do końca możemy zacząć, bo tutaj mamy jakiegoś kolegę, którego chyba trzeba będzie zniszczyć. Dobra, wiecie co? Ja się na razie stąd schowam. Zanim jeszcze tam pójdę. Joda, chodź no szybciej. Dobra. Użyj mi mocy. Co to trzeba zrobić? Joda. No co jest z tobą? Czemu on mi tego nie chce zrobić? Przecież tu trzeba ewidentnie użyć mocy. Dobra, poczekajcie, zanim... A ty? No, ty dasz radę. No to ja nie wiem, dlaczego Joda nie mógł tego zrobić za ciebie. Otwórz mi te drzwi, uspokójmy na chwilę sytuację. Jest i dziewiąta puszka. No i ostatnią rzeczą to jest chyba zestrzelenie tych małych popierdzików, które tutaj sobie jeżdżą. Dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy to o to na pewno chodzi? Momencik. Cyk. Najpierw się jego pozbędziemy, bo mnie to denerwuje. A tego na górze mogę się pozbyć? Mogę. Dobra, dalej widzę, nie przejdę. Więc... Aha, dobra, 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 już rozumiem, już kumam.
A macie bombeczki. Cyk, most zniszczony. Jest super. 1 na 4. Dobra, nie jest tak źle. Z tym, że dlaczego ja teraz nie mogę wrócić? Dobra, potrzebujemy dwóch blasterów. Idź mi stąd. Ja bym chciał trochę wrócić do tyłu. Tam są te małe, śmieszne robociki, które sobie tutaj jeżdżą. Dobra, wiecie co, na razie go zostawmy. Finn, no ale weź strzel. Co się z tobą dzieje? Aha, możesz tak strzelić. Dobra, niech ci będzie. Dobra, teraz możemy już stąd... Dobra, jest złoto przy okazji. I co się dzieje? Czemu ja tam nie mogę przejść? Halo, gro, co się z tobą dzieje? No patrzcie, tam mi strzałeczki pokazują. Już nie ma tam strzałeczki. Tu jest ten robocik. 2 na 4. Dobra, moment, bo tutaj jedzie następny. 3 na 4. I gdzie jest ten czwarty? Gdzieś tu? Jest wszystko, dobra. Możemy opuścić zatem poziom. Poziom możemy opuścić poziom. Wszystko zatem zrobione. Sabotaż Starkillera, poziom ukończony. Tryb swobodnej gry już mamy. Tylko jednego z tego klocka nam zabrakło. Pewnie za puszki. Odblokowano mini zestaw. 8 puszeczek zdobytych. Dobra, pomijmy to szybciej, szybciej będzie. AT-AT, imperialny jakiś. Chcę wyjść z tego poziomu. Zobaczymy, co to za czerwony klocek się tam jeszcze... Co ten czerwony klocek w sobie kryje i zakończymy ten odcinek dzisiejszy. Co masz w sobie, czerwony klocku? Co ty w sobie? Mnożnik razy 4. No i super, niech będzie mnożnik razy 4. Dobra, moi drodzy, aha, jeszcze ile mam procent gry? 88,2. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie co robić, zostawcie lajka, soczysty komentarz, mile widziany, a tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia w następnych odcinkach serii LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy, Droga Mocy. Cześć, trzymajcie się ludziska, aloha i na razie.